Ahoj, towarzysze piromaniacy! W dzisiejszym materiale takie oto trzy maleństwa od Triplexa. Zaczynajmy.
Odcineczek z serii Pirotesty.
Pierwszy produkt Yellow Peony Triplex. Tak się prezentuje. Ląd podstawowy. Kod produktu TXB820. 9 strzałów w kalibrze 20 mm. Gramatura NEC 69,3 grama. Certyfikat CE, kategoria druga. Stopki rozkładanej nie ma. O, rok produkcji jeszcze sprawdźmy sobie może. Rok produkcji, gdzie on tu będzie, o ile będzie w ogóle. 2021 rok produkcji tej oto wyrzutni.
Yellow.
No to będą żółte. <laughs> Następnie Red Peony Triplex. Ląd podstawowy TXB462, kategoria druga, 9 strzałów, kaliber 20 mm, NEC 69,3 grama, również 2021 rok produkcji, certyfikat CE. Tak się prezentuje Red Peony.
Red Peony.
To tu powinny być czerwone.
I ostatnia Yellow Purple Peony, również triplex. Ląd jedynie podstawowy. Kod produktu TXB821, kategoria druga, certyfikat CE, rok produkcji 2021, kaliber 20 mm, 9 strzałów, 69,3 grama neku ponownie. Yellow Purple Peony.
Yellow Purple Peony. Pali się, pali się, uciekamy.
Faktycznie żółte i pomarańczowe i fioletowe, nie?
Spodobał się odcinek? Zostaw suba, łapkę oraz dzwonek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dołącz do społeczności Towarzyszy Piromaniaków i dziel pasję razem z nami. Jeśli szukasz szczegółowych informacji o pirotechnice, chcesz zadać pytanie lub poradzić się, zapraszamy Cię na zaprzyjaźnione forum fajerwerki.pl. Tamtejsi weterani chętnie podzielą się swoją wiedzą. Do usłyszenia!